Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dla mnie to jest dzisiaj poniedziałkowy poranek, prawdopodobnie dla Was to będzie popołudnie, jak nie wtorek. Zobaczę, jak się czasowo wyrobię. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was, myślę, że całkiem ciekawy materiał, a mianowicie upgrade komputera klienta. Upgrade, ale połączony z czyszczeniem. Słuchajcie, nie zawsze upgrade oznacza koniecznie czy modernizacja, wymianę sprzętu na lepszy, mocniejszy. W tym przypadku do zrobienia jest kilka rzeczy, kilka dosyć ważnych rzeczy w tym komputerze. No jak widzicie, pierwsza rzecz, no to wiadomo, aranżacja okablowania, ale nie będę robił aranżacji okablowania w brudnym komputerze, dlatego już Wam przedstawiam pokrótce schemat prac. Przede wszystkim całość trzeba rozmontować dosłownie na części pierwsze, poczyścić, a następnie składać komputer tak, jak on by był składany od nowości, układając okablowanie, poprawiając te elementy, które zostały zrobione źle. Przykład na przykład instalacji dysku 2,5-calowego. Klient nie wiedział, jak w tej zatoce w Zalmanie Z1 przykręcić ten dysk, stąd on jest taki krzywo, bo on tutaj zamiast być włożony w takie wystające elementy, ja to roboczo nazywam cycki, jest przykręcony z jednej strony i na tych cyckach leży, zamiast być włożonym, tak? To jest przykład. Będzie tutaj zakładane niereferencyjne chłodzenie, będą również wymieniane wentylatory, właściwie wymieniony będzie frontowy i dołożone będą zamiast jednego dwa, tak żeby poprawić obieg powietrza w tej obudowie, która, no nie czarujmy się, ale i ma kiepską wentylację, i ma kiepską filtrację, a same wentylatory Zalmana są, no pożal się Boże, co najwyżej na chwilę, moim zdaniem przynajmniej. Także komputer zaraz Wam pokażę, jak on będzie wyglądał i potem pokażę Wam efekt końcowy. Mam nadzieję, że to będzie efekt wow. Oczywiście nagram pracę, natomiast nie będę chyba nagrywał wszystkiego, tylko troszeczkę takich ciekawszych scen, czy po prostu trochę scen z rozkręcania tego, z czyszczenia, ze składania z powrotem, no i oczywiście jak później maszyna wygląda. I tak to wygląda na chwilę obecną, zaraz po zdjęciu panelu roboczego. Jest ten dysk, o którym Wam mówiłem. W ogóle nie trzyma. Na koniec jeszcze pewnie zrobię jakieś takie zdjęcie porównawcze. Bierzemy się do pracy.
Marley, no odejdź, odejdź, piesku. Moi drodzy, cały sprzęt jest wyczyszczony. Możecie sobie zobaczyć na razie, jak to wygląda. I bierzemy się za modernizację. Wbrew pozorom tutaj trzeba klienta pochwalić, że wcale nie był mocno zabrudzony. Nie jest taki sprzęt stary, bo to jest na przykład 970 od Asusa w wersji mini. Nie wiem, teraz nie pamiętam, czy tutaj jest i piątka, czy i siódemka, no ale płyta, jak widzicie, jest Z97 G43, więc być może to jest nawet jakiś procesor z odblokowanym mnożnikiem. I co ja będę robił? Przede wszystkim tak, instalacja na front dwóch wentylatorów od Be Quiet Pure Wings dwójki, 120. Natomiast tak sobie stwierdziłem, że w sumie zostawiać badziewie Zalmana z tyłu to też trochę głupio, więc klient tutaj w gratisie ode mnie dostanie potestowy wentylator Sigma Pro 120, on i tak będzie lepszy od tego Zalmana. I kolejna sprawa, ten długi kabel niebieski, którym była podpięta nagrywarka, też wymienię na inny, na zwykły czarny SATA, tak żeby to jakoś w miarę wyglądało. I bierzemy się do pracy. Teraz tak, zacznę od instalacji wentylatorów, tak żeby można było założyć cały panel frontowy, poprzeciągać przewody. Natomiast tak, śrubek do instalacji wentylatorów na front mam tylko 4. Na szczęście ja mam taki zasobnik, gdzie mam do czyszczenia komputera, wykałaczki, waciki, no i właśnie różne różnice śruby w różnych kolorach i tak dalej. I mam również Takie śrubki do wentylatorów dłuższe. Mam nadzieję, że one będą pasowały. Tak, one będą pasowały, czyli jak najbardziej się nadadzą. To jest ta sama długość. Także takich śrubek muszę tutaj 4 sobie znaleźć i będziemy to przyklejali. No przyklejali, matko jedyna, przykręcali. Jednak stało się to, o czym do tej pory nie mówiłem za głośno, ale mówiłem klientowi, że kto wie, czy nie będzie z tym problemu i faktycznie porty, jak widzicie, USB i nie tylko audio są przykręcone dosyć nisko w tej obudowie i niestety tak powinien być panel, tak, tu mamy otwory do tego i zobaczcie, na jakiej wysokości są, są na wysokości wentylatora. Obudowa niestety jest nieprzemyślana, zresztą to samo jest w Z3 i tego wentylatora tutaj po prostu nie jestem w stanie zainstalować, bo on jest za gruby. Konstrukcja niskoprofilowa pewnie by weszła, przy czym i tak te kable by musiały być mniej więcej tak przeciągnięte, jak ja tutaj teraz to próbowałem zrobić, czyli do góry i dopiero na dół, bo inaczej mogłyby nawet przy niskoprofilowym wentylatorze wchodzić w łopatki. Także ja to muszę wykręcić i po prostu jednak nie będzie wentylatora Silentium PC, będą dwa wentylatory Be Quiet, przy czym ten poleci na tył, na ten z tyłu do pudełka.
Właśnie kończę ogarniać kwestię okablowania. Tak to wygląda na razie od tej brzydszej strony. Zamknę sobie panel i do tego niestety muszę mieć dwie ręce i potem zobaczymy już efekt końcowy, bo w międzyczasie zainstalowałem również chłodzenie. I zobaczcie, jak to wygląda. No i drodzy Państwo, tak to wygląda teraz. Prawda, że różnicę widać? No tutaj sobie malutki zooming zrobimy. Zobaczcie.
Nawet te kable jakoś specjalnie się w oczy nie rzucają. Nie jest obudowa zresztą z oknem, więc budżetówka, jak to Zalman Z1. Natomiast raz, że już to jest bardziej uporządkowane, więc tutaj ta cyrkulacja powinna być mniej zaburzona. Mamy wymienione wentylatory, mamy wymienione chłodzenie, przy okazji jest to procesor i7 4790K, także będzie teraz możliwość pobawienia się w OC przez klienta. To, co zrobiłem, to tak, wymieniłem ten kabelek, o którym Wam mówiłem, który Wam pokazywałem, zresztą ten niebieski na czarny, prawidłowo zamocowany dysk SSD, uzupełnione śrubki, raz, że tutaj przy karcie graficznej, bo ona była na jedną śrubkę, to również na śrubki przykręciłem napęd optyczny z tamtej drugiej strony. Oczywiście całość jest posprzątana i świeża pasta, inne chłodzenie, wentylatory wymienione. Ja teraz odpalę maszynę, zobaczymy, jak to będzie śmigało. No i co? I w zasadzie to by było na tyle. Moi drodzy, ode mnie w zasadzie to by było na tyle. Temat jest ogarnięty, sprzęcik działa, już jest po testach, które zaliczył bez najmniejszego problemu. Założenie drugiej części obudowy będzie miało dopiero miejsce wcześniej, właściwie drugiej części obudowy panelu roboczego. Po tym jak klient komputer odbierze, klienci do mnie przyjechali gdzieś tam spod Poznania, również przez YouTube'a, że tak to powiem. No i za chwilę będą odbierali, mam nadzieję, że będą usatysfakcjonowani. Moim zdaniem wyszło to całkiem nieźle. Ja dziękuję Wam za uwagę, czekam na Wasze komentarze, czekam na łapki w górę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!